Hej, cześć, witajcie na kanale Adama. Ja jestem Monika i jestem kolejną osobą, którą Adam poprosił o to, żeby powiedziała Wam krótkie świadectwo. Ja się chciałam z Wami podzielić takimi moimi trzema odkryciami podczas tych wakacji. Odkryciami Pana Boga. Trochę na nowo, trochę w inny sposób. Pierwsze to w jakiejś konferencji Szustak mówił o Trójcy Świętej i mówił o miłości pomiędzy nimi. Mówił jakby, że ta miłość jest doskonała dlatego, bo jest pomiędzy trójką z nich, a nie dwójką. Mówił, że miłość mogłaby być pomiędzy ojcem a synem, ale to by nie wystarczało, to nie byłaby miłość doskonała. Właśnie dzięki temu, że Bóg, Ojciec, kocha Syna, Jezusa i oni razem mogą kochać Ducha Świętego. To jest przykład miłości doskonałej. Miłości, w której jedna osoba kocha drugą, ale też wspólnie kochają jeszcze kogoś. I tak starałam się odkrywać Pana Boga, Jego miłość właśnie. Starałam się kochać Boga i razem z Bogiem kochać ludzi. I razem z ludźmi kochać Boga. I właśnie myślę, że to jest taki przykład Bożej, prawdziwej miłości, miłości doskonałej. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to ja w tym roku byłam na rekolekcjach oazowych drugiego stopnia. One były oczywiście trochę w innej formie przez pandemię, były w formie spotkań przy parafiach. I na tym stopniu, na tych rekolekcjach mówi się dużo o niewolach, o wyjściu Izraelitów z ziemi egipskiej. I jest taki fragment, w którym Bóg mówi do Mojżesza, że chce się z nim spotkać twarzą w twarz, tak jak się rozmawia z przyjacielem. I ja w te wakacje właśnie odkrywałam takiego Boga. Boga, który zaprasza mnie do spotkania z Nim, do rozmowy twarzą w twarz, tak jak z przyjacielem, do tak bliskiej rozmowy. Rozmowy, która nie ma takich ograniczeń jak rozmowa z kimś innym. No bo jak rozmawiamy z przyjacielem, to jednak wiele tych masek, które zakładamy, ściągamy. Bo jak z nim rozmawiamy, to wiemy, że możemy być szczerzy, że nie musimy niczego udawać. I zauważyłam właśnie, że Bóg zaprasza mnie do czegoś takiego, do takiej relacji, do relacji z Nim, gdzie ja nie muszę nikogo udawać. Po prostu mogę być sobą, zwykłą Moniką, pełną różnych problemów, ciężarów, nieudolną też w niektórych miejscach. Ale właśnie, że Bóg zaprasza mnie do takiej relacji, relacji z Nim, gdzie ja nie muszę udawać, do relacji z przyjacielem, do relacji, w której On jest tak blisko mnie, że widzę jakby, że jestem z Nim twarzą w twarz wręcz. I to była ta druga rzecz.
I trzecia rzecz, na tych rekolekcjach też jest taki temat o Bogu walczącym, o Bogu, który walczy o nas. I ja też w tym temacie bardzo odkrywałam Boga, który chce o mnie walczyć, który walczy o mnie każdego dnia. Walczy o to, żebym ja była przy Nim, żebym robiła dobro, żebym była po prostu blisko Niego. Boga, który walczy o mnie, ale walczy też razem ze mną, stoi ze mną w szeregu, walczy ze wszystkimi moimi trudnościami, niedolami, smutkiem, z wszystkim, co mnie przytłacza. I właśnie takiego Boga odkryłam w te wakacje. Boga, który walczy o mnie, walczy o każdego z nas. I za to wszystko chwała Panu.